Po dwóch miesiącach przygotowań i ciężkich treningów drużyna piłkarska K P w najbliższą niedzielę zainauguruje nową rundę wiosenną meczem wyjazdowym do Marcinkowic. Zarówno piłkarze, jak i trener Jerzy Szaliński mają wielkie nadzieje. Pierwsze miejsce w grupie wrocławskiej zapewni im awans do czwartej ligi.
Czas szybko zleciał, okres przygotowawczy dobiegł końca. Jesteśmy trzy dni przed pierwszym meczem inaugurującym nową, nową rundę. Dużo tego czasu, monotonne treningi, duża objętość treningowa. Mamy wszystko już to poza sobą, jesteśmy przygotowani, żeby zdobywać punkty w meczach, w meczach ligowych.
Runda jesienna dla Dolnobrzeżan była bardzo udana. Obecnie drużyna K P zajmuje pozycję lidera z dorobkiem trzydziestu ośmiu punktów.
Myślę, że ta runda była no, nadspodziewanie udana dla naszej drużyny, bo po raz pierwszy od chyba od sześciu lat jesteśmy na pierwszym miejscu w klasie okręgowej. Zawsze już po pierwszej rundzie liczyliśmy stratę do pierwszego lub do drugiego zespołu, ile będziemy musieli punktów odrobić. No, zawodnicy stanęli na wysokości zadania, może oprócz jednego meczu z Viwą Gosz, który no, niespodziewanie u siebie przegraliśmy. A tak do pozostałych meczy i do pozostałej postawy na boisku, no, wydaje mi się, że no, zagrali bardzo dobrze.
Zarząd klubu przed zespołem stawia jeden cel, którym ma być awans do wyższej klasy rozgrywkowej.
To przed naszą pierwszą drużyną seniorów stawiamy cel jeden, no, ten awans do czwartej ligi. Pierwszy mecz już jest tą niedzielę przyszłą. Rozegramy go w Marcinkowicach o godzinie czternastej z tamtejszym Sokołem. No i wydaje mi się, że to będzie kolejny krok do tego upragnionego awansu tutaj w Brzegu Dolnym, wreszcie do tej czwartej ligi, no bo te obiekty, miasto, no i zawodnicy na to zasługują.
Jeżeli chodzi o skład drużyny, to uległ on zmianie. Z zespołu do Boru Oborniki Śląskie odszedł Tomasz Michalewski. Pozyskano zaś dwóch nowych zawodników, Dariusza Skrzypickiego oraz Damiana Kruczek.
Pojawiły się dwie osoby, dwie osoby znane dolnobrzeskim kibicom. Jeden zawodnik stary, nowy, mowa o Darku Skrzypickim, który powrócił do nas z Wołowa, i Damian Kruczek, który też z tego samego klubu do nas, do nas przyszedł.
Pierwszy mecz rozegrany zostanie w niedzielę jedenastego marca na wyjeździe. Spotkanie to otwiera szansę przed do tej pory rezerwowymi piłkarzami K P. A wszystko z powodu kontuzji dwóch podstawowych zawodników, Marcina Mróz i Dominika Maziarz.
Z takim lekkim pesymizmem podchodzimy do pierwszego meczu, aczkolwiek podobno nie ma ludzi niezastąpionych, będą mieć szansę ci, którzy W przypadku zdrowych chłopców, tych co mają teraz kontuzję, musieliby usiąść na ławce. Mają szansę pokazać się i, i mam nadzieję, że zrobią wszystko, żeby, żeby zagrać na, poziom, na podobnym poziomie.
Jak mówi kapitan zespołu Robert Rosiński, drużyna walczyć będzie o każdą bramkę i każdy punkt, który przybliży ich do upragnionej czwartej ligi.
Będziemy walczyć na pewno o awans do czwartej ligi. Uważam, że jesteśmy po dwumiesięcznym ciężkim okresie przygotowawczym. Natomiast powiem szczerze, że po tych sparingach na wyższym szczeblu z przeciwnikiem śmiem powiedzieć, że wyglądaliśmy naprawdę bardzo przyzwoicie i obyśmy podtrzymali tą passę sparingów, przenieśli to na boiska ligowe. Uważam, że możemy sobie zapewnić awans do czwartej ligi.